Pamiętacie to miejsce z Harry'ego Pottera? Jest to Limbo, stan istnienia, który istniał między życiem a śmiercią.
A właściwie gdzie jesteśmy?
Limbo pojawiało się w umyśle człowieka, czyniąc go zarówno rzeczywistym, jak i nierealnym.
To się dzieje naprawdę? Czy tylko dzieje się w mojej głowie?
A jego wygląd był zupełnie inny dla każdej osoby, która go odwiedziła.
Co ci to przypomina?
Wygląda jak dworzec King's Cross.
A niektóre doświadczenia Limbo dotyczyły bliskich lub znajomych. Dlatego Harry spotkał Dumbledora i to coś, co niby było Voldemortem. Leżał w jasnej mgle, choć takiej mgły jeszcze nigdy w życiu nie widział. Otoczenie było przez nią przysłonięte, raczej owa mgła nie uformowała się jeszcze w otoczenie. Powierzchnia, na której leżał, chyba była biała, ale nie można było stwierdzić, czy jest ciepła, czy zimna. Po prostu była. Płaska, bezbarwna, służąca tylko temu, by na niej istnieć.